K1 Pro do 67 kg i w tym starciu zmierzą się. Każdy, kto śledził poczynania zawodników z klubu, z którego wywodzi się ten zawodnik, wie, że potrafią dać naprawdę niesamowite widowisko i naprawdę mocny pojedynek.
Żeby wygrać tą walkę, nieważne z kim zawsze trzeba stanę. Kostki wybite, smak krwi na ustach, na klatę i nie możesz ustać.
Ten zawodnik to gwarancja emocji i nieustępliwości.
Czy parter, ekipa jak kartel, z ręką do góry, jak skończę walkę.
Podopieczny trenera Grzegorza Bąka, reprezentujący klub Amnat Gym Kraków.
Ekipa jak ręką do
Przed wami
huczą trybuny, mają powód do styl może
Patryk Fliśnik!
parter, ekipa jak kartel, z ręką do góry, skończę walkę.
Jego przeciwnik, mimo że zaledwie 18-letni, ale miał już okazję walczyć w co-main evencie podczas trzeciej edycji OWW. Dysponuje ogromnym doświadczeniem i dużą liczbą stoczonych pojedynków. Jego rekord w K1 amatorskim to 84-10-0. K1 Pro 1-0. Podopieczny trenera Rafała Chwałka i Krzysztofa Mariańczyka, reprezentujący klub Chwałek Team. Przed wami Nazari Vinnichenko!
Walka numer 20, K1 do 67 kg. Oczywiście dalej Formuła Pro, bo z tym już zostajemy do końca. W klatce jest już Patryk Fliśnik, reprezentant klubu Amnat Gym Kraków. A do klatki zmierza dużo bardziej doświadczony Nazari Vinnichenko, który ma na swoim koncie prawie 100 amatorskich pojedynków, a dzisiaj po raz drugi w zawodowym kickboxingu podopieczny Rafała Chwałka i Krzysztofa Mareńczyka z Chwałek Team. A rozjemcą tej walki będzie Waldemar Kaczmarczyk.
Także kroi się nam mega ciężka walka, bo reprezentant Chwałek Team z Jaworzna pochodzi z Ukrainy, tam stoczył mnóstwo tych pojedynków, tak jak powiedziałeś, prawie 100 amatorskich pojedynków, z czego zdecydowana większość wygrana, a jest młodziutki chłopak i tam ma wielokrotne mistrzostwo Ukrainy w swojej dyscyplinie w K1.
<laughs> A ma dopiero 18 lat.
Natomiast trzeba powiedzieć, że krakowianin, czyli Patryk Fliśnik, to między innymi czarny pas w karate Kyokushin, piekielnie twardy chłopak, więc też nie będzie go tutaj łatwo przełamać. No i spodziewajmy się tutaj prawdziwych grzmotów, waga 67, więc panowie będą szybcy, ale też będą bili mocniej niż wadze 61 kg.
Ten pas czarny również wytatuowany u Patryka Fliśnika na jego boku.
A, tak jest.
Nazari Vinnichenko miał już okazję walczyć na gali OWW i to w co-main evencie, dzisiaj też wysoko na karcie walk. Z kolei dla Patryka Fliśnika jest to debiut.
I zaczynają panowie. Na narożnik niebieski to Patryk Fliśnik, a Nazari Vinnichenko narożnik czerwony. Mocne low kicki i dobra praca na nogach ze strony Patryka Fliśnika. To nie zawsze jest charakterystyczne dla chłopaków wywodzących się z karate. Oni często stoją mocno w miejscu jak przymurowani, ale Fliśnik nie ma tu tych problemów. Ale też dobrze porusza się tak samo Nazari Vinnichenko, trzeba mu to przyznać. Dobrze, oho, jaka próba obrotówki w jego wykonaniu. Spokojny bardzo Fliśnik, chodzi sobie, ma dłuższe ręce, straszy, ale nie podpala się.
No jest też większy tak optycznie od swojego rywala,
Aha. I middle kick w jego wykonaniu, świetnie to zrobił, tylko wysforował się do przodu, wpadają do klinczu. Pokazuje doświadczony Ukrainiec, że chce rozerwać ten klincz i siarczysty low kick w wykonaniu Polaka. I jeszcze jeden dochodzi do celu. No, ale teraz, ale odpowiedział Ukrainiec. Wow, imponujące to było. No. Troszeczkę musi uważać na gardę, ma rozsypaną gardę trochę nisko, tak właśnie w stylu karate, Fliśnik, ale trafił sierpem ładnie i uniknął kontry półobrotowym kopnięciem. Ukrainiec ustawia sobie, dużo, oj, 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 pokazuje, sygnalizuje, że poszło w instrybutor Ukrainiec, ale nie chce przerwy. Chce pracować dalej. Luźniejszy jest Ukrainiec, mam takie wrażenie w tym momencie.
ale pasywnie walczy.
Tak, na razie czeka na swoje okazje, bo chyba mocno tak właśnie zaczął dosyć siłowo walczyć Polak i tutaj Ukrainiec chce po prostu Chyba sobie przeczekać tę jego pierwszą spinę, wyłapać rytm i pracować dalej. No a Patryk Fliśnik nie powinien właśnie dać się wystrzelać, powinien złapać więcej luzu i korzystać sobie z tego dystansu, bo Patryk zaczął pojedynek bardzo dobrze. Oho! Wymienili się ciosami prostymi. No i Patryk przestał chodzić i zbiera teraz od razu pokar. Zauważył to Ukrainiec od razu.
O, backfist i podłączony jest teraz Patryk Fliśnik i nawet tam nie wiem, czy delikatny chicken dance się nie pojawił.
Oho! Będzie liczenie. No tak, będzie liczenie, będzie liczenie.
O, teraz czas zyskał trochę przez to, że Nazary Winniczenko nie poszedł do neutralnego narożnika.
I to jest... Przerwało mi właśnie ta akcja, że powiedziałem, że Patryk stanął w miejscu i wykorzystuje to zawodnik z Ukrainy. Winniczenko od razu to wyczaił, dwa silne low kicki i backfist i zdobywa przewagę w tym pojedynku. No to jest właśnie doświadczenie. Musi Patryk chodzić cały czas. Jak stanie w miejscu, no to z takim kotem to się będzie prosiło o nieszczęście.
I od razu mniej pasywny jest Nazary Winniczenko!
O, ho, ho, o, ho, ho!
I to...
Ale to zrobił. Półobrotówka na twarz, położył Patryka. Patryk próbuje nadrobić straty, ale ciężko mu będzie, bo ewidentnie jest naruszony. Próbuje zrobić, wpadają do klinczu. No w klinczu silniejszy jest Patryk, ale no tutaj nie wolno walczyć jak w Muay Thai. W klinczu trzeba to puścić, sędzia musiał interweniować. No i do końca pierwszej rundy.
Ale zmienił się nam się obraz tego pojedynku.
Tak jest. No i czeka sobie. <laughs> Pokazał jeszcze jakąś popisówę Winniczenko, ale to już będzie koniec tej pierwszej rundy. Jeszcze latający middle kick w wykonaniu Patryka. Kończy się ta pierwsza runda. No i to jest to. Zaczął Patryk bardzo dobrze, ale Winniczenko luźniejszy, widział, że Patryk jest spięty, czekał, czekał na swój moment. No i kiedy Patryk na chwilę stanął, bo to tak się zwykle dzieje, kiedy ktoś walczy w stójce na spinie, musi chwilę stanąć, bo nie da się cały czas tak chodzić.
No to są te najlepsze akcje.
I w tym momencie wystrzelił tym najpierw podwójny low kick, którym osadził jeszcze bardziej w miejscu Patryka, a potem podłączył go tym backfistem, ale tu widzimy na powtórce, jak trafił go czyściutko na szczękę.
Ten backfist, którym podłączył.
Piękne to było. I ta wycinka tym lowem, i ta obrotówa, którą sprawił, że na chwilę przywitał się z deskami oktagonu zawodnik z Krakowa.
Bardzo duży spokój u Nazara Winniczenko w jego narożniku. Z kolei no tam delikatnie muszą popracować u Patryka Fliśnika, który dobrze zaczął ten pojedynek, ale obraz tej walki zmienił nam się wraz z tym momentem, kiedy przestał chodzić i przyjął ten backfist, no bo potem już stery tego pojedynku przejął niewątpliwie Nazari Winniczenko.
Tak jest, dużo luzu Winniczenki, no i tego luzu potrzebuje teraz Patryk. Jeżeli on chce nadrobić tą stratę z pierwszej rundy, którą przegrał dwoma punktami przez to liczenie, no to naprawdę musi złapać luz, korzystać z warunków, bo inaczej tego pojedynku nie wygra. Ale to druga runda dopiero, więc jeszcze wszystko przed nim.
A, mocne.
O, mocno zaczęli od razu. I Patryk, i Nazari poszli z mocnymi ciosami.
Oj, teraz Nazari idzie do przodu, trafił, półobrotówa Patryka niecelna, Nazari świetny dystans, coś tam się stało, coś pokazują, ale trafia, no i sędzia się zirytował, nie wiem, o co chodzi. Coś wytłumaczył coś chłopakom i Patryk idzie do przodu, idzie, stara się bić, ale nie wyforował się za daleko. A, luźno, luźno jest Vinnichenko, straszy lewym high kickiem i znowu ustawia na półobrotówkę. Teraz ładna akcja Patryka, który zamyka, ale bardzo mocno znowu na spince walczy Patryk. Tak ciężko będzie mu wygrać.
<laughs> Backfist po raz kolejny ze strony Winniczenki.
Tak.
No nie zrobił już takiego wrażenia jak w pierwszej rundzie.
No i teraz Patryk daje, wrzuca wszystko, ale no musi więcej luzu, bo fajnie to robi, tylko na za dużej spinie. I Vinnichenko po prostu ucieka sobie przed tym,
No teraz inkasuje ciosy.
ale nie dał sobie krzywdy zrobić, a jak to tak dalej pójdzie, to nadzieje się na coś Patryk, albo braknie mu paliwa po prostu. A Vinnichenko cały czas na wstecznym, dał mu się wystrzelać i jak poczuje tylko, że na chwilę Patryk zwolni, to Vinnichenko wystrzeli ze swoją akcją. No i chyba właśnie przyszedł ten moment, że Patryk łapie ciężko oddech, a Vinnichenko czeka. Ma jeszcze dużo czasu, ma jeszcze ponad pół rundy, więc ma czas, czeka sobie, chce zmęczyć jeszcze bardziej Patryka, który cały czas idzie ładnie do przodu mocno, tylko że cały czas na spinie. No i to z doświadczeniem przychodzi ten luz, który ma Ukrainiec i ukuł sobie takim wewnętrznym kopnięciem i odskoczył. Przepuszcza, kopie i znowu luźno na boki. <laughs> Pan sędzia musi uważać, bo tutaj panowie mogą wpaść na niego, bo jest bardzo ruchliwi. Są no właściwie...
O, ależ teraz skontrował
O! Ho, ho! Zamknięty Vinnichenko na siatce, tak.
Nazari Vinnichenko. Obrócił się też i chyba tutaj już sędzia.
Sędzia upomina za trafianie blisko łokcia. To miał być backfist, ale nie poszło. Backfisty w K1 dozwolone są tylko rękawicą. Nie wolno przed ramieniem, nie wolno łokciem. I tutaj za bliski dystans był do tego. Ładny front kick w wykonaniu Patryka.
Ładny front kick.
I próba latającego kolana. Ole, teraz strzelił, odwinął się tym backfistem.
Ależ od razu podniósł prawą rękę wysoko ku górze Patryk Fliśnik, ponieważ odczuł ten backfist.
Ewidentnie tak. Spokojny bardzo. Vinnichenko ucieka sobie. Oj, wymiana. W tej wymianie lepszy troszeczkę Patryk. Szukał sobie kolana, ale Vinnichenko zamyka go od razu na siateczce, postraszył backfistem, luźniutko i zrobił półobrotówkę na tułów. Ajajaj, znowu teraz zaatakował bardzo ładnie Vinnichenko, trafiając na głowę, a kiedy odskoczył, poprawił jeszcze low kickiem. I znowu wymiana uderzeniami, trafia sierpem na szczękę Patryk, idzie do przodu i mocny low kick w wykonaniu Patryka, ale odpowiada latającym kolanem na tułów Vinnichenko.
Ależ ciężko oddycha po tych akcjach na tułów Nazariego Vinnichenko Patryk Fliśnik.
Oj tak. I to nie tylko po tym stylu walki też mocno oddycha. I teraz ta runda, kto wie, czy nie będzie dla niego, ale to wydaje mi się, że doświadczony Vinnichenko Na luzie oddał sobie spokojnie rundę, wiedząc, że będzie chciał się rywal wystrzelać, że będzie chciał nadrobić stratę z pierwszej rundy, którą przegrał 2 punktami. No i teraz wystarczy, że Vinnichenko przyciśnie w tej rundzie trzeciej, a popatrzcie, jaki zmęczony. Wy tego nie widzicie, bo widzimy teraz dogrywki, ale ja widzę, jak w narożniku zmęczony piekielnie jest Patryk, a Vinnichenko stoi sobie spokojnie, ręce ma założone za sobą.
Nawet Cutman nie może pracować tam za bardzo, bo uwieszony na szyi swojego trenera jest Patryk Fliśnik.
Tak.
Natomiast widzieliśmy te najlepsze fragmenty. Faktycznie no, większymi fragmentami przeważał Fliśnik w tej drugiej rundzie, ale też dużo tych ciosów poszło na gardę Nazariego Vinnichenko. Zobaczymy, jak to się przełoży na trzecią rundę, bo najbardziej znaczące były te ciosy na tułów Nazariego Vinnichenko.
No i zaraz przed nami za chwilę trzecia runda. Sędzia już wyprasza narożniki. Narożnik Patryka no, miał więcej do roboty. Jeszcze zachęcają go do pracy. No, druga runda, kto wie, być może dla Patryka, ale jest potwornie zmęczony. Vinnichenko przetrzymał go na luzie i jeszcze w końcówce te półobrotówy na tułów, żeby zabrać mu resztę oddechu. Patryk rozpoczyna mocno, ale Vinnichenko wie, że w tej rundzie też musi podkręcić tempo. Zmęczył go w rundzie drugiej, żeby podkręcić rundę trzecią i właśnie to robi. Lepsze warunki Patryka, jest cięższy, więc pewnie silniejszy ten klincz dla niego, ale trafił go teraz na tułów tym kopnięciem. Pokazuje Vinnichenko, że on nie chce tego klinczu i sędzia rozrywa. Takie akcje nie są punktowane. Ładna akcja Vinnichenki. I znowu backfistem dochodzi do głowy Patryka Fliśnika. Musi na to Patryk uważać. No Patryk za wszelką cenę chce, no ale trochę za bardzo chce. Musi troszeczkę dłuższy dystans trzymać. Wpadając blisko tutaj niewiele zwojuje. Bije mocno, ale trafia nasadami, a Vinnichenko spokojnie pracuje, przyjmuje sobie te ataki.
Tam poszły teraz dwa kolana z klinczu, nie zauważył tego sędzia, ale poszedł jednym z drugim, tak poskakał sobie z nóżki na nóżkę.
O, tak, tak. Fajne, niskie kopnięcia wewnętrzne w wykonaniu Vinnichenki. <laughs> W MMA to byłaby przewaga wielka Patryka, który mógłby z tego kończyć, no ale to jest K1.
Ale plecami odwraca się Vinnichenko, żeby...
Ale to był backfist wyłapany, więc to legalnie. To nie było unikanie pojedynku, tylko złapał go po prostu na backfiście. I wpadają do klinczu i jeszcze kolano z tego klinczu zasadził na... I półobrotówa na wątrobę nietrafiona. Ładna akcja Patryka, tylko no za bardzo znowu się pospieszył, niepotrzebnie. Musiałby poczekać ułamek sekundy, wtedy może by to weszło lepiej. Jeszcze pół rundy, na razie bardzo wyrównanej. Oj, kopnięcie za kopnięcie, wymiana uderzeń, niecelny Patryk. Vinnichenko świetny na nogach, wyprzedza jego akcję i mocny low kick w wykonaniu Vinnichenki. Patryk, dwa kolana, oj, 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 to nielegalne.
Znowu dwa kolana, po raz drugi w tym pojedynku.
Sędzia upomina.
No Patryk bardzo chce to wyrównać, ja mu się nie dziwię, no ale musi legalnych technik się trzymać. Vinnichenko próbuje takiego, tak.
Po raz drugi. W pierwszej rundzie też nas uraczył takim kopnięciem, wtedy niecelnym. Teraz celnym, aczkolwiek nic nie wnoszącym, mam wrażenie, w tej walce.
On chyba chciał na głowę, to miał być taki flip kick, ale zrobiony na głowę, a poszło gdzieś na biodro. Oj, oj, oj! Teraz to Vinnichenko sfaulował, upomina go sędzia. No, ta walka robi się już taka coraz bardziej brutalna. Jeżeli drugą rundę wygrał Patryk Fliśnik i trzecią wygra też, to mamy dogrywkę. To wtedy byłoby naprawdę ciekawie. Już mieliśmy taką jedną dogrywkę dzisiaj. Klincz pod siatką, sędzia interweniuje, rozrywa.
O, dużo pracy ma tutaj sędzia Waldemar Kaczmarek.
Tak jest.
Marczyk, przepraszam.
Oj, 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 oj. Znowu klincz. Tutaj coraz więcej tego klinczu. Oba chce bardzo mocno Fliśnik to zakończyć.
Ładne kopnięcie Fliśnika.
Tak, ale też poczuł, widać było, jak zagryza zęby.
O, trafił, trafił!
Oj, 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 oj! Ale będzie liczenie, tylko musi czekać w neutralnym narożniku. Daje czas Fliśnikowi. No więc szanse na remis właśnie się skończyły dla Patryka Fliśnika.
Ładna obrotówka na tułów.
I nie wiem, czy jeszcze w ogóle będzie zdolny wrócić do tego pojedynku. Będzie charakterny chłopak. Wraca, ale to jest koniec walki, stop.
Korun?
No więc ja myślę, że no, tą ostatnią akcją przechylił szalę.
Tak.
Gdyby ta... Może sędziowie daliby rundę numer 3 Fliśnikowi, ciężko mi powiedzieć, bo była mega wyrównana. No i może wtedy byłby remis i dogrywka, ale to liczenie w ostatnich sekundach, ale trafił na wątrobę. Wow, idealnie, czyściutko. Ja myślę, że to naprawdę tylko na charakterze podniósł się Patryk Fliśnik. Może też to przetarcie w karate, gdzie naprawdę ciężko ora się kopnięciami, uderzeniami na tułów.
A było mu ciężko, bo widać było, że przytkało go to kopnięcie.
Oj, tak, tak.
I dobrze dla niego, że runda się skończyła, bo pewnie polowałby cały czas na Nazary Vinnichenko, który jest świeży bardzo po tym pojedynku. Widzimy, jak sobie teraz chodzi swobodnie po klatce, no i prawdopodobnie jest pewny, że wygrał ten pojedynek. No taki trochę podłamany jest Patryk Fliśnik.
No, ja tutaj nie mam wątpliwości, że tutaj wygra na zawodnika.
Ale posłuchajmy oficjalny werdykt przed nami, anonser już wie.
Puchary wręczać będzie reprezentant firmy Kospol Bud. Natomiast zwycięzcą przez jednogłośną decyzję sędziów zostaje Nazari Vinnichenko!
Nazari Vinnichenko zwycięzcą tego pojedynku. Jednogłośną decyzją sędziów dopisuje kolejne zawodowe zwycięstwo do swojego rekordu. A przed nami już tylko 3 pojedynki tego wieczoru. Za chwilę kategoria do 81 kg, no i oczywiście K1 w wersji Pro.